Dzień dobry wszystkim, witam Was serdecznie w Popeszti Lordeni. Piękna, słoneczna pogoda. Wiem, że ostatnio robiłem film o panu Macieju Maciaku, ale dzisiaj musi powstać ten odcinek, ponieważ dotyczy on rodaków kamratów. To, co zostało powiedziane w programie Musisz to wiedzieć. Za chwilę Wam udostępnię krótki film, kilka minut. Na prawie cytatu będziecie mieli okazję sobie przesłuchać i ja będę chciał się odnieść do tego, co zostało powiedziane przez pana Macieja Maciaka w tym programie. I widzicie, ja mówię pana Macieja, używam tu, uważam, że kultura tego wymaga, takich wyrażeń, takich zwrotów, a to, jak pan Maciej się wyraża na temat właśnie rodaków kamratów, no to pozostawia wiele do życzenia. Serdecznie Was zapraszam.
Tutaj, proszę Państwa, też e, dwa zdania o tych e, uwięzionych Flipie i Flapie, e, którzy popełnili e, dziesiątki, setki przestępstw. Ja sam byłem świadkiem wielokrotnie, słyszałem i tak dalej. I proszę Państwa, jakiś taki jubel zrobili w Gnieźnie, e, żeby uwolnić ich tam z aresztu. Ze sto osób przyszło, to trochę mało jak na taką ważną intencję, żeby uwolnić ich z aresztu. Poubierani w mundurki, które tam Omzrik określił jako mundury esesmańskie. Ja uważam, że oni specjalnie się bardziej upodobnili do mundurów polskiej policji, że to o to chodziło, ale no, to jest ich ocena, niech, niech tak błądzą. Proszę Państwa, schemat znany z różnych y, takich właśnie skrajnie nacjonalistycznych organizacji z każdego kraju. Finlandia, Szwecja, Norwegia yy, i tak dalej, i tak dalej. Charakterystyczne czarne drzewce, mundurki i tak dalej, i tak dalej. Wszystko w ten sam sznyt. Widać, że tym ktoś steruje z zagranicy. I tam, proszę Państwa, jakaś kobieta była w papierowej koronie na głowie w tym Gnieźnie. I ciągle, proszę Państwa, że Niemcy źli. Jakiś facet taki był z brodą. Ja tam kiedyś miałem z nim spory, jakiś minimalny kontakt, ale to była taka bidulka. Teraz widać, że tam wypasiony człowiek. Proszę Państwa, takie ruchy są podsycane pieniędzmi z zewnątrz. Tam idą miliony na utrzymanie tego banderowskiego ruchu. Miliony idą na utrzymanie. I oni, proszę Państwa, otwartym tekstem cieszą się z wyboru Nawrockiego. No to, to o co chodzi? To, to, to do PiSu się zapisz. I system nic im zrobić nie może. Nic im zrobić nie może. Dlatego ta formuła aresztu. Już lata temu powinni być wsadzeni do więzienia za to, że nas banderyzują, zdziczają, To jest taki Netflix. Oni taki Netflix kręcą dla, dla ludzi, którym wmówili, że są patriotami, tak? Że są, bo rodacy, używają takich słów, rodacy i tak dalej. No ja na tym, proszę Państwa, słucham taki, takiego tam trzynastominutowego chyba nagrania i ta kobieta z tym, z tym facetem z brodą, przecież oni ledwo po polsku mówią. Proszę Państwa, jak się zastanawiam, pytam koleżanki, mówię, posłuchaj, z jakim, z jakim oni akcentem mówią? No i ona tak odruchowo powiedziała, że z wiejskim. Nie, to nie jest, mówię, wiejski akcent. To jest, przynajmniej w przypadku tej kobiety, proszę Państwa, to, to był akcent niemiecki. To był akcent niemiecki. Ona tak mówi. I oni tam nawalają w Niemców w tej wypowiedzi, oczywiście tam w Żydów pewnie też i, i w Ukraińców, banderyzują nas tu wszyscy, wszyscy wrogami, to są hasła Azowa. I ja wyraźnie, proszę Państwa, słyszę, że ta kobieta jest Volksdeutschem i nawala w Niemców. Coś tu jest nie tak, proszę Państwa. Coś jest nie tak. No i ci ludzie tacy widać, że takie biedne, upośledzone, trochę tam niektóre z nich takie znikąd poparcia. No do D I P-u to taki się na pewno nie nadaje, bo ja osobiście bym go wyrzucił za uszy.
Ja muszę odnieść się do tego w ten sposób, że wiecie co, coraz dalej zaczyna mi być do ruchu, dobrobytu i pokoju. Na czym polega tak de facto pokój? Czy pokój polega na tym, żeby innych obrażać, żeby in, z innych sobie robić po prostu wrogów? To jeżeli pan Maciej nie robi sobie wrogów z Rosji czy z Ukrainy, a chce sobie robić z rodaków, kamratów wrogów, którzy ubierają się tak jak się ubierają, ponieważ mają mundury? Czy mundur, czy noszenie munduru to jest jakiekolwiek przestępstwo, panie Macieju? Czy ym, te oskarżenia padające, i pan to tak łatwo stwierdza, tak panu po prostu kapie z buzi, żeby y, obrażać w ten sposób i nazywać tych ludzi, Wojtka i Marcina, od razu po prostu przestępcami? Panie Macieju, przecież pan nie jest sędzią. Czy pan już wydał jakiś wyrok? Sam pan mówił, że dopóki nie zostaną wydane wyroki, to trzeba uznawać taką, takie coś, że ktoś po prostu jest niewinny. Więc to jest pierwsza rzecz, o której chciałem tutaj powiedzieć. Następna rzecz, dlaczego, dlaczego pan Maciej akurat nazywa ich banderowcami? Przecież kto pochwalał różnego rodzaju akcje zdejmowania flag żółto-niebieskich gdziekolwiek w naszym kraju, jakim jest Polska? Przecież rodacy kamraci zawsze y, pokazywali tego rodzaju wydarzenia, sami klaskali, składali ręce, żeby bić brawo, jeżeli ktoś to zrobił i właśnie Pozbył się takiej flagi na rzecz flagi polskiej. Więc czy ściąganie barw obcego narodu to jest potwierdzenie tego, że, że co, że się jest akurat banderowcem? Skąd takie w ogóle oskarżenie? Przecież dobrze, jakby pan właśnie słuchał, to jest to, co pan Maciej mówi, że zachęca do tego, żeby słuchać jego programów, musisz to wiedzieć i tam się dowiecie, co, co ma do przekazania. No ale to jest tak, jak się nie słuchało programów na żywo M P T V, gdzie Wojtek z Marcinem nadawali i nie widziało się tak de facto, albo nie chciało się widzieć tego, co było w programach, poza tym, że czasami zdarzały się e, wybuchy jakiejś mm, agresji, czy też e, parę słów i przekleństw zbyt dużo wypowiedzianych. No ale to tak jest i, i ja akurat, jeśli chodzi o pana Macieja i ten jego przekaz w tym programie, jestem tak zdegustowany, tak zniesmaczony, że nie mogę na tego rodzaju programy już więcej patrzeć. Nie wiem, jakie jest wasze zdanie, piszcie w komentarzu. Krytykowanie ludzi, którzy spotykają się w jakimś miejscu, żeby zaprotestować, że Wojtek z Marcinem są w więzieniu, no to i jeszcze mówienie w ten sposób, że sto osób to mało. Ludzie przyszli, poświęcili swój czas, przyjechali, nie wiadomo z jakiej części Polski i trzeba docenić każdą jedną osobę, która przyjechała. A ile tak de facto ludzi jeździło, jak pan Maciej startował na prezydenta? Czy były jakieś wiece organizowane, takie poparcia, czy stali z transparentami R D I P i skandowali Maciej, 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 jak stał pod telewizją Republika, gdy, gdzie go nie wpuścili? Pod P K W, no byli jacyś ludzie, jak była konferencja organizowana, zainteresowani, no to tam się jacyś zebrali, ale może częściowo część ludzi była tam przypadkowych, ale czy to byli ludzie z ruchu dobrobytu i pokoju? Po co w ogóle rozmawiać na tego rodzaju argumenty? Po co, po co w ogóle w ten sposób czepiać się takich kwestii, tak? Ja tego nie jestem w stanie zrozumieć. Ja myślę, że pan Maciej Maciak coraz bardziej odlatuje w swoich programach z tą krytyką, bo można słuchać jakiejś konstruktywnej krytyki, ale krytyka to już nie jest krytyka, to już jest obrażanie, to już jest stawianie jakichś zarzutów konkretnych wobec innych ludzi. Cały czas ta nagonka na braunistów, cały czas nagonka na ludzi, którzy popierają Grzegorza Brauna i później albo że kamraci poparli Nawrockiego, no bo poparli Nawrockiego. Ja sam zrobiłem program, że trzeba wybrać tak zwane mniejsze zło, bo jakbyśmy wybrali Trzaskowskiego na prezydenta, to czego można byłoby się spodziewać? Pan Maciej byłby zadowolony, jakby Trzaskowski został prezydentem?
Można zadać takie pytanie, czy tutaj słuchacze Ruchu Dobrobytu i Pokoju byliby bardziej zadowoleni, gdyby Trzaskowski został prezydentem, czy wam by to wisiało przysłowiowo i nie byłoby żadnej różnicy, czy jest Trzaskowski, czy jest Nawrocki prezydentem? Zastanówcie się i odpowiedzcie w komentarzu. Także w moim przekonaniu coraz bardziej pan Maciej odpływa w swoich programach, w tych komentarzach z tą taką, można powiedzieć, nienawiścią wobec innych cały czas. Okej, ja rozumiem, że można mieć inne zdanie, że można powiedzieć coś, uargumentować, ale, ale jest to już wysoce niesmaczne, jak to się ogląda. Wy pisaliście mi komentarze, że pan Maciej się zmienił po wyborach i że coraz bardziej właśnie jest i taki, z taką pałą, taką nienawiścią wobec innych, coraz bardziej jeszcze jest krytyczny i że jak już się kogoś uczepi, czy to pani Lucyny Kulińskiej, czy kamratów, czy Braunów i na przemian każdego gdzieś tam obrabia i to w taki sposób, że już nie da się tego po prostu słuchać. Nie, ja już nie mogę tego słuchać. Ja nie wiem, czy będę oglądał jeszcze kolejne programy, ale po tym ostatnim programie to, to mnie już jest coraz dalej do Ruchu Dobrobytu i Pokoju i Macieja Maciaka. Chciałbym, chciałem czerpać coś pozytywnego, gdzie zrobiłem film na temat, nagrywałem go w Burgas nad morzem, film na temat Ruchu Dobrobytu i Pokoju Macieja Maciaka oraz kamratów oraz Brauna i mówiłem, że chciałbym i tak robię, że z każdego coś gdzieś czerpię, tak, bo we wszystkich tych opcjach widzę jakiś potencjał, no ale ten potencjał sam się przekreśla, sam się unicestwia, że tak powiem. I jaki jest sens walki takich ruchów antysystemowych? Przecież systemowi o to chodzi, żeby antysystem sam się zjadł nawzajem, żeby oni się kłócili, bo wtedy partie systemowe będą miały poparcie i, i to one będą zawsze wygrywały wybory. A tamci niech się kłócą. No i po co to pan Maciej robi? Żeby skłócać ludzi? No jeżeli on nie uważa za antysystemowych rodaków kamratów, no to kogo tak de facto uważa? Tylko ruch i dobrobytu i pokoju? Nie ma nic innego? No może tak uważa, ja nie wiem, nie będę się za niego wypowiadał, bo e, to jest czyjeś zdanie, tak? Moje jest takie, jak tutaj przedstawiam w tym dzisiejszym vlogu. E, jest mi może nie tyle jak przykro, ale, ale jestem bardzo zniesmaczony, jak to oglądam. E, nie zgadzam się z tymi takimi opiniami, z tymi stawianiami zarzutów konkretnych, mówieniu o przestępstwach, e, tak jak pan Maciej mówił w programie, e, i wyrażaniu się przeciwko rodakom, kamratom w taki, w taki no, sposób Niegodny. To jest dobre słowo. Tyle. Wypiszcie wasze komentarze, nie, nie będę tutaj przeciągał. Co uważacie? Zachęcam was do subskrypcji tego kanału. Rafał Mora Vlog. Udostępniajcie ten film. Zostawiajcie łapki w górę. No i pozdrawiam was serdecznie i życzyłbym sobie zgody i pokoju, a nie takiego po prostu takiej nawalanki jeden na drugiego. No niestety, jest jak jest. Opowiedziałem dzisiaj, bo musiałem odnieść się do tego, co padło w tym programie i prawdopodobnie jeszcze nieraz się gdzieś odniosę, bo no nie mogę przejść obojętnie koło tego rodzaju opinii, które też mnie dotyczą. Ten wilk jest tutaj symbolem rodaków, kamratów, którego mam na koszulce i, i takiego noszę, bo wilk to jest e, taka istota wolności. Wilka nie znajdziecie w cyrku. Pozdrawiam Was już definitywnie, trzymajcie się zdrowo. Pa, pa.